Środowisko nauczycieli myślę, że zyskało na tym, że bardziej się zjednoczyło. Praktycznie zaokrąglając dziewięćdziesiąt procent szkół w Skierniewicach czy też placówek oświatowych strajkowało. Nauczyciele wzajemnie się motywowali, trzymając rękę na pulsie wydarzeń ogólnopolskich. Dziś dowiedzieliśmy się, że strajk zostaje zawieszony od dwudziestego siódmego kwietnia. Proszę zwrócić uwagę na datę, z jaką strajk jest zawieszony. To jest sobota. Dlaczego nie poniedziałek, prawda? Każdy dzień liczony jest do wynagrodzenia bądź nie. Jesteśmy zobowiązani wypłacić wynagrodzenia tylko jeżeli chodzi o ubezpieczenia społeczne, socjalne, natomiast wynagrodzenie nie za pracę. Chociaż, proszę Państwa, zakładam, że wobec tak dynamicznego rozwoju wypadków, jaki miał miejsce w ciągu ostatnich kilku i kilkunastu dni związanych z oświatą w Polsce, wszystko się może zdarzyć. Rozmawiamy dziś dwudziestego piątego kwietnia, a ostateczne decyzje w tej kwestii zapadną trzydziestego kwietnia.
Ratusz nie powiedział, że nie zapłaci. Ja bynajmniej nie słyszałam ani razu, żeby ratusz stwierdził, że nie zapłaci, ale również nie powiedział jednoznacznie, że zapłaci. Szuka możliwości zapłacenia i jestem przekonana, że znajdzie możliwość, bo te możliwości w zasadzie prawne leżą na stole, przygotowane. Mam taką nadzieję, że te zamknięte szkoły, przedszkola otworzą ludziom oczy na, na sytuację w kraju. Powiem szczerze, że podziwiam tych nauczycieli. Naprawdę trzeba im dziękować z głową do ziemi za ten wysiłek i trud włożony w to strajkowanie. No i za efekt, bo zauważcie Państwo, że już, już chociażby ten okrągły stół, czyli jest już ten początek do porządkowania systemu oświaty.